Partnerem filmu jest sklep Srebrna Mennica, który przygotował promocję na srebro obiegowe. Do użycia dostępne są dwa kody rabatowe, które łączą się ze sobą i z innymi promocjami. Kod junk trzynaście pozwala nabyć amerykańskie półdolarówki z rabatem wynoszącym trzynaście procent, a przy użyciu kodu junk cztery otrzymujemy czteroprocentowy rabat na monety jednodolarowe. Szczegóły i linki promocji w opisie pod filmem. Formalnie pierwszą srebrną monetą obiegową wyemitowaną w czasie trwania Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej był walor z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku prezentujący Mieszka pierwszego i jego żonę Dąbrówkę. Moneta ta została wybita w srebrze próby dziewięćset w nakładzie stu dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy sztuk, a okazją do jej emisji była tysięczna rocznica Chrztu Polski. Od razu była jednak traktowana jako walor kolekcjonerski i nigdy tak naprawdę nie trafiła do obiegu. Tym bardziej, że aby stać się jej właścicielem, trzeba było najpierw oddać odpowiednią ilość srebra do skupu, a potem nabyć ją po wartości nominalnej. Dzisiaj egzemplarze tej monety w ładnym stanie kosztują około trzystu złotych, a więc prawie sześć razy więcej niż wartość srebra w niej zawartego. Zdecydowanie więc nie można określić jej mianem srebra śmieciowego i właśnie z tego powodu nie będzie ona tematem niniejszego filmu, choć pewnie w przyszłości poświęcę jej osobny materiał. Na pierwszą powszechnie dostępną srebrną monetę P R L u przyszło nam poczekać jeszcze kilka lat, a mianowicie do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Formalną okazją do jej wybicia było uczczenie trzydziestej rocznicy powstania Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Ówczesna władza za powstanie tego kraju satelickiego w stosunku do Związku Radzieckiego uznawała uchwalenie manifestu Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego, do którego doszło w Chełmie dnia dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Przyczyny tej emisji były jednak znacznie bardziej prozaiczne. W grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku doszło do strajków robotników, dla których bezpośrednim impulsem była zapowiedziana wcześniej podwyżka cen żywności. Strajki te na wybrzeżu zakończyły się tragicznie. Zginęło około czterdziestu protestujących, a ponad tysiąc zostało rannych. Były one jednocześnie końcem władzy ówczesnego pierwszego sekretarza P Z P R Władysława Gomułki, który został zastąpiony na tym stanowisku przez Edwarda Gierka. Gierek na początku próbował utrzymać podwyżki cen zaproponowane przez poprzednią ekipę, ale po kolejnych strajkach z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku wycofał się z tego pomysłu. Niewydolna gospodarka socjalistyczna nie była jednak w stanie dostarczyć takiej ilości dóbr, jakiej potrzebowali ówcześnie Polacy. Jakby tego było mało, swoje dołożył kryzys paliwowy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, który pociągnął za sobą wzrost cen na świecie.
Towarów na rynku krajowym było coraz mniej, a obywatele zarabiali coraz więcej. O ile w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku przeciętne wynagrodzenie wynosiło dwa tysiące dwieście trzydzieści pięć złotych miesięcznie, to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku docierało do prawie trzech tysięcy dwustu złotych. Natomiast ceny urzędowe trzymały się cały czas tego samego poziomu, a władza, nauczona doświadczeniami z grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, bała się wprowadzić wymaganych podwyżek. Pośród ówczesnych decydentów znalazły się jednak osoby, które miały naprawdę ciekawe pomysły, jak poradzić sobie z opisanym problemem. Celem było namówienie społeczeństwa do oszczędzania, tak aby jak najmniej nowego pieniądza trafiło do gospodarki. Rozwiązaniem miała być emisja nowej monety srebrnej o nominale aż dwieście złotych. To naprawdę dużo. W tamtych czasach te dwieście złotych było warte zauważalnie więcej niż dzisiaj. Nakład tej monety miał być na tyle duży, żeby móc masowo wypłacać w niej nawet trzydzieści procent pensji. Jednocześnie w środkach masowego przekazu walor ten miał być opisywany jako świetna inwestycja, która pozwoli ochronić wartość zarobionego pieniądza. Za projekt nowego waloru odpowiadał Józef Markiewicz-Nieszcz, polski medalier, rzeźbiarz i poeta urodzony w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, który był absolwentem Akademii Sztuk Pięknych w Toruniu. Na rewersie przedstawił on kontur mapy Polski, a w centrum w ramce napis trzydzieści lat P R L. U dołu znalazły się jeszcze inicjały autora. Wygląd rewersu stał się przyczyną popularnego określenia tej monety mianem mapki. Awers przedstawiał natomiast godło P R L-u, czyli orła bez korony, także umieszczonego w ramce oraz otoczonego napisami z nazwą kraju, rokiem emisji i nominałem wynoszącym dwieście złotych. Orzeł w ramce był stosunkowo niewielki, a obok jego łapy znajdował się jeszcze znak mennicy. Moneta została wprowadzona do obiegu trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku rozporządzeniem z dnia dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Wycofano ją natomiast w momencie przeprowadzania denominacji, czyli pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Nowa srebrna emisja P R L-u nie była tak imponująca jak Mieszko i Dąbrówka, bo bito ją na ząbkowanym krążku o średnicy trzydziestu jeden milimetrów oraz wadze wynoszącej czternaście i pół grama. Na dodatek zmniejszono próbę srebra, która teraz wynosiła sześćset dwadzieścia pięć. W efekcie w każdej monecie czystego srebra było tylko dziewięć i sześć setnych grama. Tyle jednak w zupełności wystarczyło, bo patrząc z perspektywy czasu, plan władzy udał się znakomicie. Obywatele, dostając część pensji w nowych, świecących i po części srebrnych walorach, chowali je do szuflady i traktowali jako coś wartościowego. A ponieważ nakład popularnej mapki przekraczał trzynaście milionów sztuk, z rynku udało się ściągnąć ponad dwa i pół miliarda złotych gotówki, która zamiast trafić na rynek, wylądowała w sejfach i szufladach.
Warto zwrócić uwagę, jak silny był wtedy wpływ propagandy, a jednocześnie jak mała wiedza ówczesnych oszczędzających. Dzisiejsze średnie zarobki są niewiele większe niż te trzy tysiące dwieście złotych z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. I teraz wyobraźcie sobie, że ktoś próbuje wam wcisnąć jako coś niezmiernie cennego bitą masowo i niezbyt urodziwą monetę, w której wartość czystego kruszcu nie przekracza trzydziestu złotych, jednocześnie mówiąc, że jej realna cena to dwieście złotych. Mit o sporej wartości popularnej mapki wrył się jednak w głowy ówczesnych ludzi i często pokutuje do dzisiaj. Sam w rodzinie miałem przypadki, w których starsze osoby wręczały te monety w prezencie dzieciom czy wnukom, traktując je jako unikalne relikwie, nie zdając sobie zupełnie sprawy z ich realnej wartości. A owa realna wartość jest tak naprawdę niewielka i niewiele większa od ceny srebra zawartego w monecie. Gabinety numizmatyczne, dilerzy metali szlachetnych i lombardy skupują te monety na kilogramy, bo ich walory numizmatyczne są znikome. Obecnie pełni ona w zasadzie pełnoprawną rolę zamiennika polskiej srebrnej monety bulionowej, której tak naprawdę nigdy się nie dorobiliśmy. I pełni tę rolę dość dobrze, bo premie na mapkach są stosunkowo małe, a jednocześnie moneta jest w naszym kraju świetnie rozpoznawalna i ma dużą płynność. Analogię z najtańszym bulionem podkreśla także mała czułość ceny mapki na jej faktyczny stan. Ogromny nakład połączony z faktem, że większość osób od razu traktowało tę monetę jako walor kolekcjonerski, spowodował, że nawet obecnie mamy na rynku ogromne ilości monet w stanach bardzo ładnych i około menniczych. Ładne dwustozłotówki z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku wcale nie są więc zauważalnie droższe od tych brzydszych. Czy mamy wobec tego szansę na to, żeby trafić na tego typu walor, który ma wyższą cenę? Tak, ale pod pewnymi warunkami. Po pierwsze, jak to w numizmatyce bywa, stan idealny zawsze jest poszukiwany. Jeśli mamy więc wyjątkową mapkę, która ma szansę na uzyskanie bardzo wysokiej noty gradingowej, możemy sprzedać ją za troszkę wyższą cenę. Walory już ogradowane z notami M S sześćdziesiąt dwa, M S sześćdziesiąt trzy kosztują w okolicach stu złotych, a te z notami M S sześćdziesiąt cztery, M S sześćdziesiąt pięć uzyskują ceny na poziomie dwustu do trzystu złotych. W bazie N G C jest tylko siedem monet z ocenami M S sześćdziesiąt sześć, M S sześćdziesiąt siedem, a więc tutaj ceny będą jeszcze wyższe. Jeśli więc traficie na mapkę, która ma szansę uzyskać notę od M S sześćdziesiąt dwa w górę, jej wartość numizmatyczna zdecydowanie przewyższa wartość kruszcu w niej zawartego. Po drugie, najładniejsze egzemplarze wyselekcjonowane z ogólnej emisji trafiały do specjalnych kwadratowych i plastikowych pudełek. Pudełka te występowały w różnych wersjach kolorystycznych z napisami zarówno po polsku, a także po angielsku, bo były także oferowane dla klientów dewizowych w Peweksie. Takie walory kosztują więc trochę więcej i ich ceny trzymają się poziomu od około pięćdziesięciu do nawet stu złotych.
Po trzecie, na rynku występuje ten walor w wersji tak zwanej odwrotki, gdzie rewers jest odwrócony w stosunku do awersu o sto osiemdziesiąt stopni. Jest to na tyle rzadki błąd menniczy, że monety tego typu osiągają na aukcjach ceny typowo od około trzystu do ponad sześciuset złotych. Po czwarte, Narodowy Bank Polski wybił sześć tysięcy egzemplarzy tej monety z stemplem lustrzanym. Taka moneta też była sprzedawana w specjalnym plastikowym pudełeczku i jej cena sięga obecnie około trzystu złotych. Po piąte, na rynku są dostępne próby technologiczne tej monety. Najbardziej popularny jest wariant niklowy o nominale dwieście złotych, czyli dokładnie taki jak ostateczna wersja, która trafiła do produkcji. Różni się on od niej metalem i napisem próba znajdującym się po prawej stronie mapy Polski. Jego cena sięga obecnie około pięciuset złotych. Znacznie rzadsze są dwie inne monety próbne, których nakłady szacuje się na około dwudziestu sztuk każda. Pierwsza z nich to wariant srebrny o nominale dwieście złotych, a druga to wariant miedzioniklowy o nominale tylko dwudziestu złotych. Tutaj ceny potrafią przekraczać już poziom pięciu tysięcy złotych. Warto jeszcze dodać, że przy tak dużym nakładzie wynoszącym ponad trzynaście milionów sztuk w użyciu był więcej niż jeden stempel. W katalogu Parchimowicza wyróżniono więc troszkę mniej popularny wariant tej monety, w którym w monogramie projektanta zamiast kropki użyto kreski. To rzadszy walor, ale nie ma to specjalnego wpływu na cenę. Sprzedający bardzo rzadko odróżniają te warianty od siebie i często na aukcjach oba typy tej monety są wymieszane i kupując je pakietami można w nich trafić na obie odmiany. Sztuczka z emisją mapki tak się władzom udała, że rok później zdecydowano się na powtórkę. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku przypadała przecież równa rocznica zakończenia drugiej wojny światowej i stało się to oficjalnym pretekstem do wypuszczenia na rynek kolejnej wysokonakładowej monety wykonanej po części ze srebra. Tym razem projekt powierzono Stanisławie Wątróbskiej-Frint. To absolwentka Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Zakopanem oraz Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku przez prawie trzydzieści lat pracowała w Mennicy Państwowej w Warszawie na stanowisku głównego plastyka medaliera. Formalna nazwa nowej monety to trzydziesta rocznica zwycięstwa nad faszyzmem i właśnie taki napis wraz z latami tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego pojawił się na rewersie. Ów napis otacza głowy dwóch żołnierzy. Na pierwszym planie mamy przedstawiciela Ludowego Wojska Polskiego, a na drugim czerwonoarmistę w hełmie. Awers ukazuje natomiast duży wizerunek orła bez korony, który przedziela rok emisji, a pod jego pazurami widnieje nominał ponownie wynoszący dwieście złotych. W otoku mamy jeszcze napis z nazwą kraju emitenta. Nigdzie nie znajdziemy za to inicjałów autorki projektu, ale pod łapą orła mamy znak mennicy. Moneta dość szybko została określona w środowisku numizmatycznym skrótowym mianem faszyzmu lub żołnierzy.
Choć waga monety i jej rozmiar w stosunku do mapki się nie zmieniły, władze chciały jeszcze bardziej zachęcić do jej kolekcjonowania, więc zwiększyły próbę srebra do siedmiuset pięćdziesięciu. W efekcie zawartość czystego srebra wzrosła tutaj do dziesięć przecinek dziewięć grama. Zmniejszeniu uległ za to nakład. Wciąż był jednak bardzo duży i sięgał ponad jeden przecinek osiem miliona egzemplarzy. Moneta została wprowadzona do obiegu dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku zarządzeniem z dnia drugiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Wycofano ją w momencie przeprowadzenia denominacji, czyli pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Sytuacja znów się powtórzyła. Ludzie bardzo chętnie pobierali wynagrodzenie w walorze wykonanym ze srebra, nie płacili nim w sklepach, lecz natychmiast chowali do klaserów i do szuflad. Nie powinno więc nas dziwić, że skoro do powtórki doszło w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, obecnie też mamy z nią do czynienia. Duży nakład i duża obecność na rynku walorów nieobiegowych, występujących bardzo często w stanach okołomenniczych, powoduje, że moneta ta pełni bardziej rolę bulionową niż kolekcjonerską. Jej cena jest trochę wyższa od mapki z racji na wyższą zawartość srebra i trzyma się około trzydziestu pięciu złotych. Oczywiście znów mamy do czynienia z wyjątkami. Tym razem Narodowy Bank Polski nie zdecydował się na emisję wykonaną stemplem lustrzanym, ale przy pomocy zwykłego stempla wybił dziesięć tysięcy i sto sztuk monet na specjalnie przygotowanym i wypolerowanym wcześniej krążku, który całkiem udanie imituje lustro. Takie walory także sprzedawano w specjalnych plastikowych pudełkach, a ich cena jest obecnie około dwóch do trzech razy wyższa niż monet z głównej emisji. Ponownie, jeśli mamy monetę w stanie, który zasługuje na wysoką notę gradingową, uzyska ona cenę wyraźnie wyższą niż walor typowy. Walory ocenione na M S sześćdziesiąt pięć, M S sześćdziesiąt sześć sprzedawały się ostatnio za kwoty dochodzące do trzystu złotych, natomiast ceny unikatów z notą M S sześćdziesiąt siedem potrafiły się kręcić nawet w okolicach dwóch tysięcy złotych. Grube kilkaset złotych trzeba też wydać na niklową próbę tej monety, która ukazała się w nakładzie pięciuset sztuk. Natomiast zupełnym rarytasem jest srebrna próba faszyzmu, która została wybita w nakładzie tylko dwudziestu sztuk. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku władze P R L u uznały, że skoro sztuczka udała się dwa razy, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby spróbować trzeci raz. Zawsze przecież znajdzie się jakaś okazja lub rocznica. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w Montrealu odbywały się przecież dwudzieste pierwsze letnie Igrzyska Olimpijskie i to właśnie ta impreza stała się bohaterem rewersu monety, której projekt ponownie powierzono Stanisławie Wątróbskiej. Artystka nie kombinowała tutaj specjalnie i przedstawiła dwa najważniejsze symbole olimpijskie, czyli pięć okręgów symbolizujących kontynenty oraz płonący znicz. W otoku pojawił się jeszcze napis Igrzyska dwudziestej pierwszej Olimpiady. Nikogo więc nie powinno dziwić, że moneta zyskała potoczną nazwę Olimpiada.
Awers z dokładnością do roku emisji był praktycznie taki sam jak w przypadku faszyzmu. Krążek znów miał średnicę trzydzieści jeden milimetrów i wagę czternaście i pół grama, ale z próbą srebra wrócono do wartości sześćset dwadzieścia pięć znanej z mapki. Nakład lekko przekroczył poziom dwóch milionów egzemplarzy. Monetę wprowadzono do obiegu piętnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, wycofano ją w momencie przeprowadzenia denominacji, czyli pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Ponieważ powrócono z parametrami do tego, co widzieliśmy w przypadku mapki, obecny status tej monety na rynku inwestycyjnym i kolekcjonerskim jest praktycznie taki sam. Mamy bardzo dużo walorów w ładnych stanach i nawet ten ładny stan nie daje nam szansy na uzyskanie ceny wyższej niż trzydzieści do trzydziestu pięciu złotych. Wyjątkiem są oczywiście najlepsze egzemplarze zasługujące na wysoki grading N G C lub P C G S. Te ocenione na M S sześćdziesiąt pięć osiągają kwoty na poziomie dwustu do trzystu złotych, natomiast walory klasy M S sześćdziesiąt sześć to wydatek rzędu trzystu do czterystu złotych. Co ciekawe, nawet egzemplarze z notą M S sześćdziesiąt siedem nie są ekstremalnie drogie, bo daje się je nabyć za około pięćset złotych. W bazie N G C znajduje się jeden rodzynek oceniony na M S sześćdziesiąt osiem. Podobnie jak w przypadku faszyzmu, Narodowy Bank Polski zdecydował się na użycie dziesięciu tysięcy stu sztuk specjalnie wypolerowanych krążków, które bardzo dobrze udają emisje lustrzane. Ta imitacja jest na tyle udana, że na rynku jest sporo monet w slabach N G C z notami M S sześćdziesiąt pięć, M S sześćdziesiąt sześć z dopiskiem P L, czyli Proof-like. Tyle, że takie M S sześćdziesiąt sześć P L potrafi kosztować już ponad tysiąc złotych. Mi udało się dostać taki walor w dedykowanym niebieskim pudełku i nabyłem go za kwotę sześćdziesięciu pięciu złotych. Pseudolustro jest na nim na tyle ładne, że poważnie zastanawiam się nad wysłaniem tej monety do N G C. Myślę, że są jakieś tam szanse na wysoką notę z dopiskiem P L, a to znacznie podniosłoby cenę tego waloru. Olimpiada także miała emisje próbne, choć trochę inne niż poprzednio opisywane walory. Najbardziej popularny jest tutaj walor wybity stemplem lustrzanym na krążku o próbie srebra wynoszącej siedemset pięćdziesiąt. Ukazało się aż sześć tysięcy czterdzieści osiem takich monet, a więc ich ceny nie są wygórowane i trzymają się okolic stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. Trochę rzadszy, bo wybity w pięciuset egzemplarzach jest walor tego typu wykonany z niklu. Tutaj ceny trzymają się poziomu czterystu do pięciuset złotych. Emisje trzech srebrnych monet, które miały miejsce w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć i których sumaryczny nakład sięgał prawie siedemnastu milionów sztuk, do pewnego stopnia spełniły swoją rolę i ściągnęły część pieniędzy z rynku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku była to już jednak kropla w morzu potrzeb. Ceny urzędowe trzymały się na niezmienionym poziomie w stosunku do minionej dekady, natomiast średnia pensja wzrosła już do około czterech tysięcy trzystu złotych, a więc była prawie dwa razy wyższa niż w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Kulejąca gospodarka socjalistyczna nie była w stanie wprowadzić na rynek tyle towarów, ile było potrzeba, więc władze zdecydowały się na podwyżki, które w swoim sejmowym wystąpieniu z dnia dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku zapowiedział premier Piotr Jaroszewicz. Dzień później rozpoczęła się ogromna fala strajków, którą dzisiaj znamy pod nazwą Czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego, a która miała swoją brutalną kulminację podczas wydarzeń w Radomiu.
Władze P R L zarzuciły więc na pewien czas pomysł wydawania srebrnych monet o dużym nakładzie i powróciły do niego dopiero w następnej dekadzie. To już jednak materiał na zupełnie inną opowieść, która na pewno także pojawi się na tym kanale. Już teraz zapraszam. W dzisiejszych czasach mapka, faszyzm i olimpiada stały się ciekawym sposobem taniego inwestowania w srebro. Monety te są przystępne cenowo, a więc nie ma tutaj wysokiego progu wejścia. Co więcej, zwykle mamy na nich małe premie i spready, a więc można je kupić w kwotach bardzo bliskich rynkowej ceny srebra. Walory te są popularne, rozpoznawalne i nie ma żadnych problemów z ich płynnością. Można je kupić i sprzedać w wielu miejscach. Jednocześnie zabawa w wyszukiwanie jak najładniejszych egzemplarzy może być przyczynkiem do poważniejszego zainteresowania się numizmatyką. Dla mnie osobiście wadą tego polskiego srebra śmieciowego jest niska koncentracja majątków objętości. Słaba próba powoduje, że dużą część przechowywanych przez nas monet stanowi bezwartościowy metal. Na początku naszej drogi inwestorskiej ma to małe znaczenie, ale przecież docelowy portfel każdego inwestora ma być spory. Dla przykładu kwota pięciuset tysięcy złotych przechowywana w złotych monetach jednouncjowych wymaga zakupu około sześćdziesięciu monet. W przypadku typowego bulionu to stosik wysokości kilkunastu centymetrów. Zmieści się w małej szufladzie i na dobrą sprawę da się to wszystko pochować po kieszeniach. Gdy taką samą kwotę chcemy przechować w monetach bulionowych wykonanych z czystego srebra, ten stosik składa się z ponad czterech tysięcy siedmiuset monet, waży prawie sto pięćdziesiąt kilogramów i zajmuje wysokość około piętnastu metrów. Gdy chcemy przechować to wszystko na przykład w srebrnych mapkach, musimy zakupić tych monet aż szesnaście tysięcy. Całkowita ich waga sięgnie prawie dwustu trzydziestu kilogramów, a stos z nich ułożony będzie miał wysokość ponad trzydziestu jeden metrów. Nie zmienia to faktu, że wiele osób decyduje się na zakup P R L-owskiego srebra obiegowego w celach inwestycyjnych. Różnimy się gustami i podejściem, nie ma w tym nic zdrożnego, wręcz przeciwnie, to zaleta. Wielu ludzi lubi wybrać się na różnego rodzaju giełdy staroci i wyłapywać pojedyncze egzemplarze w jak najlepszych cenach. Rzadko, bo rzadko, ale mi też zdarza się to robić i jeśli trafi się okazja na jakiś junk silver w naprawdę dobrej cenie, to grzech tego nie wykorzystać. Tym bardziej, że polskie srebro obiegowe jest w ciągłej ofercie znacznej większości sklepów numizmatycznych w Polsce. Wiele z tych sklepów ma wystawione te monety na swoich stronach internetowych, a ich cena nie jest podpięta do ceny spot i rzadko aktualizowana. Bywały więc sytuacje, w których po wzrostach ceny rynkowej srebra mapki można było kupić w takich miejscach bardzo blisko ceny spot albo nawet ciut poniżej. Wystarczy być tylko czujnym i wykorzystywać takie okazje. Smutne jest jednak to, że chcąc inwestować w tanie polskie srebro, cały czas musimy zadowalać się masowymi emisjami obiegówek z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Polska, będąc jednym z największych producentów srebra na świecie, wciąż nie ma swojej formalnej srebrnej monety bulionowej i jest to brak na naszym rynku coraz bardziej odczuwalny. Mam jednak cichą nadzieję, że kiedyś doczekam się pozytywnej decyzji N B P w tej sprawie, a polska srebrna bulionówka zacznie skutecznie podgryzać kanoniczną szóstkę. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i niezmiennie polecam się na przyszłość. Do usłyszenia.
Partnerem filmu jest sklep Srebrna Mennica, który przygotował promocję na srebro obiegowe. Do użycia dostępne są dwa kody rabatowe, które łączą się ze sobą i z innymi promocjami. Kod junk trzynaście pozwala nabyć amerykańskie półdolarówki z rabatem wynoszącym trzynaście procent, a przy użyciu kodu junk cztery otrzymujemy czteroprocentowy rabat na monety jednodolarowe. Szczegóły i linki promocji w opisie pod filmem.